Zaczynamy, moi drodzy, decydujące spotkania podczas fazy Legend Majora w Paryżu. A na start, na śniadanko dzisiaj, och, takie pyszne śniadanko, taka dobra jajeczniczka, o rana, ale to się będzie działo.
Śniadanie, obiad, kolacja naraz.
FaZe kontra Natus Vincere. To jest mecz o życie na tym Majorze. Jedna z tych drużyn awansuje do ćwierćfinału, a jedna z tych drużyn odpada z turnieju. Tymczasem Bit na swoim miejscu na mapie, na łazienkach. On tu się czuje królem, on tu się czuje doskonale i już daje tę jedną eliminację.
Jeszcze może powstrzymać podejście rywala w końcu, będzie ta walka, będzie jeszcze rotacja, ale Twist trafia, Electronic w bombsite i teraz Electronic także potrzebuje pomocy.
Chociaż Electronic z eliminacją, bomba leży, gdyby tu wygrał starcie z Twistem, to wydaje się, że będzie po rundzie. Nie! Wybiegają zawodnicy CT w momencie, kiedy tam na zegarku było ile?
No...
8 sekund. Ja mam wrażenie, że terroryści nie zdążyliby podnieść bomby i jej podłożyć. Trzeba podjąć decyzję, czy na pewno chcą plantować bombę na bombsite, a kiedy? Przecież bombsite B jest pusty. Ropz kontra Electronic, ależ potężnie był obity Ropz po tej serii od Elektronika, który wygrywa tę rundę dla swojego zespołu na mecz. Ja myślę, że w końcu, kiedy się troszeczkę obluzi na bombsite B, to tam będzie szukał eliminacji Karrigana, a tutaj właśnie doszło do wymiany 2 za 2.
Już widzimy podejście kolejnego zawodnika, może także dwóch graczy, bo od Monstera tam pokazuje się jeden z antyterrorystów i to działa. Mówiłem, brakuje granatów, ale perfekto dwukrotnie trafia, zostaje tylko Rain. FaZe chciało czekać, ale Navi na to nie pozwoliło. Jeszcze minuta, na razie wyrzuca broń poza mapę, na razie sprząta Rain, zobaczymy, co dalej tutaj poradzi, bo on lubi walczyć w takich momentach, tak? Gdy jest atakowany z dwóch stron, ale tym razem nie daje rady, a Karrigan już na bombsite zaskoczy Simpla. Tutaj są rywale, Twist eliminowany, bo też i Bit stwierdził, że nie będzie czekał, będzie próbował, ale nie ma tam miejsca dla niego, próbował jeszcze ratować sytuację i będzie to robił teraz. Simple wyjeżdża agresywnie, ale Broky zaczyna trafiać, 7 sekund, 1 HP cały czas u niego, perfekt od pleców, jeszcze może zaskoczyć, ale nie, znów Broky, bezbłędnie.
A błyskawiczna odpowiedź, prawda? Pikował jednak na długą, bez flesza wtedy już. Tak, czy on zginął po wybuchu bomby?
Tak, tak, no zobacz.
Ale że w tym miejscu aż zginął?
No, trochę jestem zaskoczony.
Po flashu teraz sprawdza Twist i on zdobędzie tego fraga. Robi nam się 3 na 4. Szuka fraga Simple i on znajduje głowę Twista, chociaż Ropz też jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Eliminacja dla niego, a na flashu Simple od razu zerknął na monitor swojego kolegi, ale zdobył tego fraga. Chce zachować snajperkę, chociaż tu jest blisko rywal.
Oj.
Wcelowany jest w niego Bit, ale ten strzał prosto w głowę, przecież tam głowy nawet nie było widać. No, ten frag dla Simpla naprawdę piękny.
Tutaj jeszcze przecież po flashu trafił. No był wcelowany, zauważył lufę, mam wrażenie, i dlatego tak naprawdę po flashu od razu wiedział, że trzeba klikać.
No właśnie, widzieliśmy to z powa Simple. On zobaczył wychodzącego rywala zbyt ryzykownie. On jeszcze miał, zdaje się, granaty, a tu Simple właśnie na podsadzce.
I to jest ten smoke, gdzie masz możliwość przejścia do bombsite'u. Jeszcze jest taki, no przez część tak naprawdę bombsite'u one way. No i Simple, inna pozycja, znów skutecznie, bardzo odważnie, ale bardzo pewnie przede wszystkim i mądrze rozgrywa to Simple.
Teraz jednak Rain od strony długiej, ale Simple doskonale asekuruje. No teraz się od razu obudził Simple. Jest jednak Broky. 1 na 5, to była runda teraz, 1 na 4.
Dwójkowy pik, ale Simple teraz bardzo skutecznie.
No. Tam Karrigan nie spodziewał się kompletnie, że rywal może być tak ustawiony, a tu Simple, proszę, ta aktywność od niego jest w spotkaniu, trzeba przyznać, Bit także wytrzymuje, jeszcze ma elektronika do pomocy, wszystko działa w tej rundzie, w tej sytuacji dla zespołu Navi. Dominacja aktualnie 5 na 1, po raz kolejny zostaje Broki, ale tym razem Broki nawet bez eliminacji.
9-6 dla Navi po pierwszej połowie. Wydaje się, że 6 rund dla FaZe to niezła zaliczka, ale na pewno dużo zależy od rundy pistoletowej.
To nie będzie łatwe, tu trzeba będzie się w pewnym momencie pospieszyć. No i teraz, ojej, ten flash fatalny.
Och, ten flash, fatalny.
Tak, Simple może tutaj spokojnie fragować, ale chwila, moment, bo jest odpowiedź od antyterrorystów, ale teraz, no była ta nawet seria, bo tam wcześniej Robs przecież był poobijany.
O!
No i 1 na 2 Twist, także tych HP nie ma zbyt wiele.
A tego defuse'a nawet nie ma. Wie Twist, że tu już wystarczy chyba zachować broń, bo... Czy bardziej Kewa oczywiście, chociaż już Elektronik na plecach i proszę, jeszcze headshot trafiony.
Takiego rytmu, ja często mówię, że zawodnicy mają taki swój rytm fragowania, tak? Bo taka Robs, okej, raz zdobył eliminację, teraz drugi przestój, Karrigan jednak zatańczy bombsite, to jest potrzebne, to jest skuteczne! Co zrobią pozostali zawodnicy FaZe, bo to oni powinni trzymać drużynę na swoich plecach. Twist trafił, Perfecto zostaje sam, no tam poobijany jest Twist, teraz już eliminowany Broki, także stracił HP, ale Broki po raz kolejny udowadnia, że on z AWP się nie myli. No sprawdza długą, to jest nie najlepszy moment, teraz jednak wcelowany, wtedy kiedy trzeba Broki, ale tutaj też jakieś zamieszanie, tylko że Rain tam widzi oczywiście bombę, to jest ważne i wreszcie moment Raina, wreszcie jego istotna eliminacja, bo to jest 15 sekund do końca, przewaga 3 na 2, bo jeszcze walczył Bit, ale tutaj jeżeli antyterroryści odskoczą, to po prostu nie będzie czasu.
No, Rain ustawiony bardzo sprytnie, ale zobacz jak wyczuł, zobacz, Simple widzi, że tak, otworzył drzwi Robs, ale nie wychyla.
Nie ma w ogóle od drugiej strony. No za długo, no czemu nie wychyla tak, jeżeli chce odbijać? Jakiś jest powód na 100% i teraz jest to starcie, ale czy będzie reakcja?
No właśnie.
Nie, Simple za mocny, no i w końcu nawet i Broki się pomylił, chociaż teraz nie miało to wielkiego znaczenia.
Ale widzimy, jakie wyczucie ma Simple. No nie bez powodu był najlepszym zawodnikiem świata przez właściwie tyle lat.
Ale tu na jego pozycję wydaje się, że na razie ruszy tylko Broki, może od drugiej strony będzie ta walka antyterrorysty, faktycznie NPL padł na ziemię, ale Bit gra blisko bombsite'u w końcu i on upadnie. Twist i Karrigan, nie ma smoke'a, ale jest def. Jak rozegrają to antyterroryści? Co zrobi też Perfecto? On ma mało HP, ale ważny będzie moment, wychylenie i kiedy? Kiedy zrobi to Perfecto? On czeka, on ryzykuje, czy będzie rozbrojenie? Jest rozbrojenie paki, minimalnie spóźniony.
Teraz się będzie musiał wykazać. Ale i tak pokazuje, na co go stać. Wie o nim Perfecto, wie o nim Simple dwójkowo po prawej stronie. Teraz jednak tarapaty. O, Simple!
Co?
Perfecto, co tu się dzieje? Simple niecelnie, ale jeszcze będzie miał chwilę, by tutaj się odpowiednio ustawić. Simple kontra Karrigan i Simple szukający tej eliminacji. Wycofuje defensywnie Karrigan. Co tu zrobić? O, teraz fake plantowania bomby i Simple, aj, nie trafia! Znowu plantuje na raz, nie, tu Karrigan jest blisko, nie ma kul Magazynku! Ach, był update przecież w CS-ie!
Zapomniał, zapomniał, pamięć mięśniowa w tej sytuacji.
Zapomniał o update'cie, co tu się wydarzyło? Dowodzący w zespole FaZe ratuje tę rundę, ale jakie to były fantastyczne strzały ze strony Simpla, a potem troszkę za dużo zabawy, no tu się musiał Karrigan zdziwić, jak wychyla na niego Simple, a tu nie ma kul w magazynku, co za pech!
Poczekali, liczyli na skrót, liczyli na podejście. Broki jeszcze się rusza, jeszcze faktycznie. Ojej, czy Perfecto go zauważył? Wydaje się, że tak, jest eliminacja, zostaje tylko Rain. No i teraz info o tym, gdzie jest ustawiony Rain, ale Rain trafia. Tak! I to jest być może ten moment, FaZe, gdzie będzie przebudzenie wszystkich.
Wow! Sam Bit był bez żadnych szans, oto Bit powinien pójść jako pierwszy, to on powinien dać...
Tak.
Oj proszę, na to czekałem!
No! Po drugiej stronie, ale tu akurat Twist musi uważać, Perfecto, ależ wychylenie teraz i będą, wydaje się, przebijali tego smoka, od Monstera jest podejście, Karrigan walczy, ale na razie ta walka to jest tylko jedna eliminacja i na tym zakończy, a też pozostali zawodnicy nie są przecież na bombsite B, to jest szansa dla zespołu Navi.
Wow. A na tego flasha chce poczekać i za chwilę wychylić, ale flash niedokładny! Zastanawiające.
Nie wygląda to dobrze dla FaZe, pozycje pokryte no i Broki walczy, ale tam nie ma czasu, by przeładować AWP.
Zapewne na bombsite B, bo tu się niewiele dzieje. Teraz ważna przebitka Karrigan, co dzisiaj strzela?
To już informacja, przejmuje AK, ale nie ucieknie Elektronik, jednak czujnie i też pewnie, wtedy kiedy trzeba, 30 sekund do końca, przydałby się, bo tutaj są antyterroryści, ważne starcie, ważna walka i teraz znów wiele zależy od Reina, na razie trafił.
Nie ma ucieczki.
Nie ma takiej możliwości, 8 sekund do końca, wiedzą, gdzie jest Rain, Rain walczy, ale to jest jeden frag i jest odpowiedź, jest zwycięstwo Navi.
No teraz Simple na rampie, chociaż frag dla Bita jest.
O.
O, i namierzony jest Rain. Wejście od konektora, dorzucony jednak smoke, żeby tu się mógł Rain na blisko ustawić. On nawet pod tego smoka podchodzi. Ach, mijanka, no i czy Simple wie? Chyba nie.
Dział, ale powinien się zorientować, kogoś tu brakuje przecież.
No właśnie, i chyba się spodziewa się tego Simple, musi się tego spodziewać, chociaż nie do końca.
Ale trochę to trwa.
A tu Rain doskonale to wymyślił. Jest jednak odpowiedź od Bita, ale to jest 2 na 2, perfekto, wygrywa tę przebitkę i wszystko w rękach Twista, ale on wie o rywalach, wie, jak się ustawili i teraz to jest szansa dla niego. Słyszał tego flasha, wie dokładnie, gdzie jest Bit, a tu jeszcze smoke na konek, który pozwoli mu przejść do bombsite'u, ta bomba podłożona na palących. Czyżby chciał... O!
O!
Co to za hedzik od Twista? Wow, jakie wyczucie! Popłakał się elektronikarz.
O!
Nie, przepraszam, tylko przecierał oczy.
Całe szczęście, za wcześnie, za wcześnie, ale zobaczymy, jak się to zakończy. Wejście na B, ale tu jest dwóch, może nawet za chwilę trzech zawodników gotowych na walkę i teraz Karrigan, ależ teraz puści full auto, jakież to było łatwe.
Wow!
Ale jaki moment podejścia wybierze, nie najlepszy, Ropz teraz trafia, na tej mapie faktycznie są od niego eliminacje. No i teraz ruch antyterrorystów, ale na razie FaZe świetnie reaguje, już teraz jest 5 na 3, 5 na 2 nawet. No nie widzę tu możliwości dla zespołu Navi, powoli Zaczynam myśleć o następnej mapie, bo to jest ważne, bo tu za chwilę może być kłopot, ale proszę, Robs zaskoczył pozycją. O też brak koncentracji po stronie defensorów, teraz zostaje Perfecto oraz Simple. To wszystko, ale jest jeszcze szansa, no coraz mniejsza, bo Broki kapitalnie, też ofensywnie terroryści.
O!
Zostaje tylko Simple, Ukrainiec sam na trzech rywali, podchodzi blisko, ale już próbują zrobić coś terroryści, spróbują sprawdzać pozycję, wiedzą, gdzie jest Simple, mają podłożoną bombę, a Simple ma jeszcze defa, ma też smoke'a. Ale co zrobi Simple? On tutaj szuka jakiejś ciekawej pozycji, no trochę czasu traci przez to oczywiście Simple. No i będzie musiał czy rozbrajać nawet na raz, na razie jeszcze bejtuje, na razie prowokuje, ale jest to podejście rywala. Kolejny zawodnik też blisko i teraz chwycił za pakę, ale to nadal jest taka powiedzmy zabawa Simpla i Robs, który gra agresywnie, ale nadal nie ma odpowiedzi od Simpla. Teraz Simple przecież nie ma czasu!
Ależ to były podchody, jakże sprytnie to wszystko wyczuł Robs. Wciąż skaczą, bejtując, tylko pamiętajmy o tym czasie. Bali się o kogoś z pleców, bo Ropz już przecież niejednokrotnie zamykał akcję, ale teraz Robs zdobywa fraga. No i teraz Broki namierzony, teraz na pewno, ale Broki doskonale razem z Robsem. Musieli to chyba domknąć po prostu. Navi na Mirażu dzisiaj bez ciosu.
Tak, no. Bo antyterroryści tracą czas, a nie mają przecież defa do dyspozycji, ale Twist sobie poradził. Jeszcze walka przy łączniku i od tej strony próbują walczyć zawodnicy Navi, ale Rain kapitalnie, a ma jeszcze kolegę do pomocy, jest blisko Broki, wymieniają się na zakładkę i dzięki temu FaZe ma punkt.
Wow!
To był plan zespołu Navi, ale proszę, Karrigan ma tam miejsce, stworzył sobie tę przestrzeń, dobry flash od Twista. No i takie tempo, które może zaskoczyć, ale tutaj jest jeszcze NPL i NPL może go brakowało wcześniej, teraz jednak wykonał swoje zadanie, ale w końcu i sam musiał upaść.
Ale jest 2 na 2, także to jeszcze jest do zrobienia. Simple chowa się w smoku, widzi to Broki nie do końca.
Oj!
Teraz musiał namierzyć rywala i wszystko w rękach Bitalonu na głośno.
Uff.
On biegł na pełnej szybkości i teraz, no tutaj dużo niedokładności w grze i jednego, i drugiego zespołu.
Oj, ten palak!
Broki nie myli się, a zatem mamy rundę na 5-6. Ta defensywa chodziła znakomicie, ale tu na ekipę Navi może być niebezpiecznie. Bomba już podłożona, to się spokojnie uda zrobić, także dobry pomysł z wejściem na bombsite B, chociaż teraz fragują antyterroryści. Simple szuka dla siebie miejsca, jest w cave'ie, jest też blisko Nipple. Simple, nie, to Nipple po raz kolejny, ależ przewaga 3 na 2. Teraz Broki ma duży problem. No Broki chyba nie ma pojęcia o tym, jak ustawił się Nipple. Simple stara się zbejtować, Broki jednak z eliminacją, Robs dokłada fraga. Robi nam się 2 na 1, czy jest defuse? Trzeba broić bombę na raz, Broki próbuje, bez defusa, ale oczywiście to jest jedyne, co zostało.
Nie ma defa.
Walka trwa, Robs dokłada fraga. Czy wystarczy czasu? Wydaje się, że czas jest, żeby bombę rozbroić. Tak jest, a więc FaZe odbija bombsite B. Tutaj tuż, tuż przy tych smokach. No gdyby tak wziął bombę, a jest frag zdobyty Nipple po raz kolejny, ależ klacz młodego zawodnika Natus Vincere.
O!
Pilnuje wejście do konektora, chociaż teraz odpuści na moment, no i to może być niebezpieczeństwo. O, zobaczmy, jak łatwo fraguje Electronic. Simple w końcu wygrywa też swoje starcie, a tutaj Twist bez żadnych szans. Co tu się dzieje z tą defensywą?
Czemu poruszył się w tej sytuacji Broki? On pilnuje tych pleców i nagle dwóch zawodników wchodzi. Fatalny, karygodny błąd Brokiego, który powoduje, że FaZe traci 15 punkt i już jedną nogą są poza turniejem. No, mamy już dwóch zawodników, jednak jest Broki ze snajperką. Ważny frag dla Karrigana, schowany jest Rain. Czeka na strzał Brokiego. Teraz jednak wyczuł Rain moment idealnie.
O!
Ależ Rain, końcówka tej rundy.
Maszyna na razie, ale zobaczmy, co robi Rob w takim momencie, skrót! No i teraz przypominają się te najlepsze rundy w defensywie zawodników FaZe. To jest taki moment. Frag otwierający Perfecto też mocno poobijany.
Ale to jest nieprawdopodobne.
W takim momencie.
Taka runda, taki moment i zawodnicy skracają sobie bombsite A i jest eliminacja, do tego bity Perfecto. Dorzucony jeszcze Palak do Cave'a, bardzo mało czasu i miejsca mają terroryści. Frag dla Simple, ale to jeszcze jest za mało. Do tego obity bardzo mocno Perfecto. Wycofuje momentalnie zawodnik CT, ale to wszystko jest pod kontrolą Simple. Zostaje sam 1 na 3, a Simple powstrzymany. FaZe dokonało niemożliwego. Z wyniku 9-15, będąc już poza turniejem. Oni wrócili ze światów i teraz w dogrywce będą walczyli o zwycięstwo. Tuż, tuż obok Ropz. Coraz mniej czasu na odbicie. Niecelny strzał Simpla, to Ropz wykorzysta Broki z eliminacją. Bit zostaje sam. Tam wydaje się, że mieli smoke, ale smoke do maina i dzięki temu nie mogą broić tej bomby zawodnicy CT.
O! Co?
Teraz wszystko albo nic. Kto będzie broił bombę? Musi broić tej bomby Twist, ale nic z tego! Nie będzie czasu na rozbrojenie. Wydaje się, że to będzie za mało czasu. Tak jest, Ropz już nie da rady. Blisko Nipple walczy, Ropz jest frag i bomba leży.
Paka.
Udało się zwiać Ropzowi, ależ tu jest intensywność tego spotkania w końcówce. Rozkręcało nam się bardzo powoli, ale jak już się rozkręciło, to do czerwoności wręcz. I teraz z zapartym tchem można spoglądać na losy tego meczu. 2 na 2. Czeka Broki wcelowany ze snajperką. Bomba oczywiście leży.
Nie ma flesza.
Nie mają granatów zawodnicy Terro.
Run boost w takim momencie, co się dzieje?
Run boost.
Broki trafia!
Wow!
Elektronik zostaje sam! Wiedzą o tym oczywiście antyterroryści, grają spokojnie, ale chwila, moment! Tu było przejście, Broki wychylił, gdy jeszcze kolega nie był gotowy na reakcję i sprowadza to wszystko do sytuacji 1 na 1 Elektronik.
Bomba na plecach Elektronika, on nie rotuje, nie ucieka w stronę bombsite'u B, on już teraz na pewno będzie musiał podkładać bombę właśnie tu, na bombsite A. Plant na raz. Ropz, ależ musi być teraz zestresowany. Widział rywala Ropz! Spokojnie może to domykać. Dzisiaj Elektronik rozgrywa przecież świetny mecz, 28 eliminacji.
A to jeszcze raz ten run boost, ale Broki trafia. Dzisiaj trafia, nie rozumiem tego wychylenia, bo wychylił w najgorszym możliwym momencie.
No nie wylądował paradoksalnie, bo <laughs> trafił w tej sytuacji.
Przeskoczek, <laughs> na razie przeskoczek.
Broki, tak, to chyba tylko przedskoczek, potem weszedł Elektronik, ale oczywiście jest. <laughs> No i tutaj reakcja jeszcze ekspertów ze studia w Paryżu. No tak, dzieje się, dzieje się w tym meczu, 16-16.
No i też od razu smoke poleciał.
Rotacja Brokiego, on też może trzymać się wejściem łącznikiem. Teraz ważna rola Brokiego, ten flash nieprzyjemny.
Ależ flash!
Wyjdzie jednak Broki w dobrym momencie. I jest tam plecak Karrigan. Ależ wyczuł ten czas, żeby się tutaj pojawić. Ropz dokłada fraga. No i nie ma tutaj szans na to z Vincere. Ależ to wszystko poukładali zawodnicy FaZe Clanu.
I palakiem reaguje terrorysta. Nie chce tutaj, żeby czasem ktoś przebijał na drugą stronę, żeby była jakaś agresja, bo to Navi akurat lubią robić. Ten flash, wychylenie to widzieliśmy wielokrotnie. Ale czy w takim momencie, w takim spotkaniu, ojej, idzie, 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 Karrigan ma fraga i ma zajętą pozycję.
No, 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 no!
I na tym chcą budować. Jeszcze nie przyspieszają. Jest tutaj jeszcze Simple.
Ale mam wrażenie, że gdzieś ta ręka mu troszkę drży i jeszcze zamierzony, ależ teraz tarapaty, Rain jak sprytnie!
Flash.
Na ratę jeszcze Karrigan dokłada fraga, to jest 5 na 2. Sypie się defensywa ekipy Natus Vincere. Nieprawdopodobne, co się w tym momencie tutaj dzieje. No nieprawdopodobne sytuacje oglądamy tutaj w Paryżu podczas ostatniego majora w historii Counter-Strike'a Global Offensive. Walczy FaZe już jedną nogą poza turniejem. Prawie dwiema, ale potrafili się jeszcze złapać ostatnim paluszkiem dosłownie tej krawędzi.
No i przyciągają.
Wspinają się, wspinają się na szczyt.
To też wpływa na defensywę, na ich reakcję. Rain już naciska, ale tu jest wyjście. Antyterroryści, oni też stwierdzili, nie możemy po prostu czekać. Był flash, było wychylenie, Simple także trafia. No i teraz lepszy moment zespołu Navi, oni też potrafią odpowiedzieć. Oni też się nie poddają.
Zobaczmy, leci flash, widzi Bit, co się dzieje. Chcą pogonić terroryści. O, Electronic zachwiał się na moment, Rain jednak też wyeliminowany. Przewaga 5 na 3, dobre skany przez tego smoka.
O!
Ta przewaga jest coraz większa, czy ten granat będzie zabójczy?
Jeszcze Nate.
Musi być, tak jest, Rob spakowany do Pokebola. Tylko jak to wszystko rozgrywać? Tu potrzebują jakichś naprawdę magicznych akcji, magicznych fragów, a tego nie zobaczymy już raczej. Broki. A mimo wszystko przebija tego smoka. Co tu zrobił Broki? Ależ to wymyślił!
On ma pakę.
Nieprawdopodobne! On z bombą teraz pędzi w stronę bombsite'u B.
Ale czeka.
Jeszcze na chwilę się wstrzymał. Jeszcze chce pomyśleć.
On chce fraga, on chce fraga. Ma eliminację, Bit!
O, jest frag!
O!
Ajajajaj, co tu się dzieje?
Blisko! Jezu!
Jezus Maria! Co tu się działo, jak było blisko, by Broki dołożył kolejną eliminację. No nieprawdopodobna runda. Oj, było gorąco.
A co musiało się dziać w głowach zawodników Navi, gdy oni też ginęli, jeden po drugim. Ale to już musimy zostawić, bo walka się rozpoczyna. Karrigan z eliminacją, otwierającą oczywiście, Rain tuż za nim. Ropz jednak gdzieś tutaj zdobył fraga, złapał kogoś na rotacji. Broki też przebija się przez defensywę, bombsite jest pod kontrolą. To jest 4 na 1, Bit. Nawet mam wrażenie, nie ma czego szukać bliżej bombsite'u.
20-19 dla FaZe. No i teraz to Navi w ataku.
Dwójkowo zawodnicy ustawieni na bombsite B. Jest Broki już z rotacją, już przechodzi. Karrigan wcelowany, AWP u niego, coś czego do tej pory nie widzieliśmy. Simple odpowiada.
Ale i tak przewaga zespołu FaZe, jeszcze Broki na posterunka, wiemy, jak on jest mocny, mocny jest też Rain i zostaje tylko Simple w sytuacji 1 na 4 i teraz próbuje, ale tu było zbyt wielu rywali.
O! Przed Elektronikiem bardzo trudne zadanie, poprowadzić to tak, żeby teraz wygrać dwie rundy z rzędu na zakończenie tej drugiej dogrywki. Pamiętajmy, że wcześniej było 15-9, prowadziło Navi po stronie Terro 15-9 i wtedy w CT FaZe wygrało 6 rund z rzędu i teraz jest podobna sytuacja, tylko że FaZe, jeżeli wygra rundę, to będzie po meczu.
No musi ropz uważać, bo jeszcze jeden taki skan i będzie po wszystkim, co oczywiście wie.
Słyszę. Ależ ryzykownie teraz ropz.
Ojej, ryzyko ogromne!
Oj!
Bit ma fraga jeszcze raz, bo tam Twist poszedł pod refraga, ale to nie wyszło, za daleko był rywal. No i teraz gracze Navi już atakują bombsite. Karrigan jest jedyną linią defensywy w tym momencie, ale jaka to jest linia defensywy?
Wow!
Nie do przejścia Duńczyka, ale Nate już dobry od Simpla, pojawia się jednak Broki i wszystko jest możliwe, gdy on jest blisko bombsite od pleców, podchodzi Rain, to jest przewaga 2 na 1!
Kto jak nie Simple ma teraz ratować taką rundę? 1 na 2, jego pozycja przecież powinna być znana. Simple! Aj, machnął tym celownikiem, ale to będzie koniec, a więc FaZe Clan błysnął Karrigan, który dzisiaj rozgrywa naprawdę świetną mapę i gdyby nie on, to wydaje się, że FaZe musiałoby się pożegnać z turniejem.